Witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu, gdzie zabieram Was w podróże śladami bambusowych lasów. Ale dziś, zamiast w zieleń, wjeżdżamy na asfalt. E, a raczej coś, co miało być asfaltem. Jestem w Meksyku i przemierzam kraj samochodem. Dziś opowiem Wam o meksykańskich drogach, o ich historii, paradoksach, tajemnicach i o tym, dlaczego nie spotkacie tu zbyt wielu pociągów. Ale także, jak to bywa w moim stylu, dorzucę legendy o pewnej kobiecie, która w nocy pojawia się na drogach, szukając swojej straconej rodziny. Czy autostopowiczu widmo. Zapraszam!
Compramos estufas, lavadoras, refrigeradores, cobre, bronce, monedas antiguas, baterías viejas, radiadores, toda clase de fierro viejo, nosotros se lo compramos, no se preocupe, háganos una seña y le atendemos inmediatamente. Todo fierro viejo, nosotros se lo venimos comprando.
Po drugiej wojnie światowej Meksyk próbował wzorować się na modelu autostrad z U S A. I jeżdżąc po kraju, no, widać tę infrastrukturalną ideę. Powstały ambitne plany, ale rzeczywistość była bardziej hmm, wyboista. Wysokie koszty, korupcja czy przetargi po znajomości spowodowały, że wiele dróg zostało zbudowanych niskim kosztem i z kiepskich materiałów. Obok pięknych, płatnych autostrad, tak zwanych autopistas, z napisem quota na znakach i numeracji drogowej, znajdziesz nieutwardzone trasy i dziurawe, lokalne drogi, carreteras libres. Często tylko główne trasy są utrzymywane, a reszta? Hmm, to już problem społeczności lokalnych.
To, co mnie najbardziej denerwuje, to progi spowalniające ruch. Jest ich stanowczo za dużo, są nieoznakowane i niedopasowane do konstrukcji podwozia. Efekt? Hmm. Uderzenie miską olejową lub innym elementem podwozia, uszkodzone progi czy całe zawieszenie, a często również stłuczki podczas gwałtownego hamowania, gdy zorientujesz się, że masz próg właśnie przed sobą. Mimo codziennego praktykowania zdarza mi się niestety zaliczyć takie progi co tydzień. Samochód w Amerykach to wolność. Dla wielu Meksykanów wręcz status społeczny. Nawet jeśli stan dróg pozostawia wiele do życzenia, ludzie inwestują w auta, personalizują je i zawsze modlą się o bezpieczną podróż. W niektórych regionach znajdziesz kapliczki przy drogach. To poświęcone kierowcom, ofiarom wypadków lub duchom miejsca. Samochód w Meksyku to nie tylko środek transportu, to przedłużenie tożsamości. To taki dom na kółkach, czasem nawet miejsce kultu. W niemal każdym samochodzie, od starego Volkswagena po nową Toyotę, zobaczysz wiszący różaniec lub medalik. To nie tylko religijny symbol. Różaniec to forma ochrony przed wypadkami, złymi duchami, a nawet przed złym okiem. Czasem obok niego wisi też miniaturowy święty Krzysztof, patron kierowców. W niektórych regionach różaniec bywa święcony przed długą podróżą. Ten duchowy wymiar często zestawiany jest z techniczną ruiną auta. Opony łysiejące jak głowa mnicha, czy brak sprawnych pasów albo silnik trzymany na opaskach zaciskowych, ale różaniec jest. To taka trochę symboliczna równowaga między ziemskim chaosem a boską opieką. Kierowcy zazwyczaj personalizują swoje auta z dumą i fantazją. Flaga Meksyku na desce rozdzielczej czy pluszowy piesek ruszający głową na tylnej półce, napisy typu Dios me guia, Bóg mnie prowadzi, Mi nave mi vida, czyli mój statek, moje życie, czy Dos per cientos jarocho, dla durnych albo dla dumnych <laughs> z Veracruz. To tylko kilka przykładów. Na tylnych szybach często widać też pamiątki z pogrzebów, naklejki z datą śmierci i imieniem ukochanej osoby, której obecność ma czuwać nad podróżą.
Samochód jest często częścią rodziny. Niektóre auta mają nawet imiona. Są traktowane niemal jak żywe istoty. Kiedyś coś się psuje, mówi się mi coche está enfermo. Mój samochód jest chory. I rzeczywiście wielu kierowców dba o swoje pojazdy bardziej uczuciowo niż technicznie. To, co obserwuję codziennie na drogach stanów Coahuila czy Nuevo León, to samochody bez świateł, ba, nawet bez lamp. Zderzaki podwiązane sznurkiem lub czym się da, dymiące i śmierdzące przepalanym olejem. Przednia szyba najczęściej spękana od kamyków wyrzucanych spod kół poprzedzającego samochodu, często ciężarówki. Meksyk czy ogólnie Ameryki to również wypożyczalnie samochodów. Dla podróżnych takich jak ja, wynajęcie auta to najlepsza opcja, by odkrywać Meksyk poza turystycznym szlakiem. W miastach nie ma z tym problemu. Sieciówki typu Hertz, Alamo czy lokalne firmy jak Mex są łatwo dostępne. Polskie prawo jazdy jest honorowane bez żadnych ograniczeń. Ale trzeba uważać na ukryte opłaty. Najczęściej nieobowiązkowe ubezpieczenia, które są dodawane do umowy bez uprzedzenia, a potrafią podwoić cenę wynajmu. Do tego dochodzi kiepski stan techniczny niektórych aut w tańszych wypożyczalniach i to, że G P S może być mylący. Czasem prowadzi drogą, która technicznie rzecz biorąc nie istnieje. Długie meksykańskie drogi to nie tylko krajobraz, ale przestrzeń, gdzie codzienność miesza się z czymś niewidzialnym. Gdzieś pomiędzy ciężkimi ładunkami a zapachem rozgrzanego asfaltu rodzą się legendy.
Na drogach Meksyku królują kierowcy ciężarówek, traileros, współcześni kowboje i czasem zagrożenie. To oni utrzymują kraj w ruchu, dowożąc wszystko, od awokado po sprzęt elektroniczny, często na granicę ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie czeka rynek zbytu. Ale ich praca to niekończący się wyścig z czasem. Wielu z nich jeździ z towarem przekraczającym dopuszczalną ładowność, bo im więcej weźmiesz, tym większy zarobek. Pracują przez kilkanaście godzin bez przerwy, na energetykach i kawie z przydrożnych stacji. Są zwykle w stanie skrajnego zmęczenia, co czyni ich nieprzewidywalnymi i, niestety, niebezpiecznymi dla innych kierowców. To nie złośliwość, to system. Wielu truckerów jest źle opłacanych, wynajmowanych na czarno, bez prawa do odpoczynku czy ubezpieczenia. Zajeżdżają więc sprzęt i siebie w imię terminów, które nie uwzględniają górskich serpentyn, objazdów ani policyjnych kontroli. Nie bez powodu mówi się w Meksyku, gdy widzisz ciężarówkę w lusterku, zjeżdżaj. Nie wiadomo, kto prowadzi i od ilu godzin. W takich warunkach nie trudno też o opowieści o duchach. Kierowcy ciężarówek są zresztą ich głównymi świadkami i kronikarzami. Oto niektóre z historii, jakie słyszałem lub przeczytałem w przydrożnych knajpach. La Llorona na poboczu. W nocy między stanami Puebla i Veracruz wielu kierowców twierdzi, że widziało samotną kobietę w bieli, machającą na poboczu. Gdy się zatrzymali, znikała. Niektórzy mówią, że kto ją zobaczy, musi szybko opuścić trasę, bo kolejny zakręt może być jego ostatni. Inna opowieść to autostopowicz widmo. Częsta historia z północy, to tam, gdzie teraz aktualnie najwięcej spędzam czasu. Ktoś zabiera człowieka proszącego o podwózkę. Milczący, cichy, po kilku kilometrach znika. Później okazuje się, że w tym miejscu przed laty zginął młody chłopak potrącony przez ciężarówkę. Inna legenda to strefa ciszy. Niektóre fragmenty drogi, szczególnie w stanie Durango, są uznawane za zonas de silencio.
Tu G P S przestaje działać, a komórki tracą zasięg i silniki ciężarówek jakby się dławiły. Legenda głosi, że są to miejsca, gdzie ziemia nie chce ludzi. To wszystko sprawia, że nocna jazda po meksykańskich drogach to osobliwe doświadczenie. Z jednej strony realne zagrożenie ze strony przemęczonych kierowców, a z drugiej opowieści, które trudno racjonalnie wytłumaczyć, ale jakoś nie chcesz ich ignorować, gdy jesteś sam daleko od cywilizacji. W Meksyku mówi się, że droga zawsze znajdzie sposób, by powstać, ale kolej nie zawsze wie, dokąd ma jechać. I coś w tym jest. Historia meksykańskich linii kolejowych to historia ambicji kolonialnych, interesów i niekończących się zrywów modernizacyjnych. Już pod koniec dziewiętnastego wieku rządy Porfirio Diaza stawiały na rozwój kolei jako narzędzia ucywilizowania i integracji kraju. Powstały linie spinające wybrzeża, łączące środki wydobywcze i rolnicze. Ale te szlaki budowano głównie z myślą o eksporcie, a nie o mieszkańcach. Tory prowadziły od kopalni do portu, niekoniecznie przez wioski i miasta. Dlatego wielu Meksykanów nigdy nie miało osobistego związku z koleją. To zawsze była infrastruktura dla kogoś innego. Po prywatyzacji kolei w latach dziewięćdziesiątych niemal cała pasażerska siatka została zdemontowana lub zapomniana, a dominację przejęły prywatne firmy cargo. Cargo to kręgosłup handlu z U S A. Meksykańska kolej to dziś potężna maszyna do transportu towarów, zwłaszcza na północ kraju. Dlaczego? No właśnie, bliskość U S A, największego partnera handlowego Meksyku, ruch przygraniczny z tysiącami kontenerów, które codziennie jadą z fabryk, tak zwanych maquiladoras, na północ do granicy z Teksasem czy Arizoną i inwestycje amerykańskich firm w rozwój torów cargo. To się opłaca. Taniej niż ciężarówki, efektywniej niż statki. Ale ma to swoją cenę. Logistyka w Meksyku ma swoją ciemną stronę. W ostatnich latach coraz głośniej mówi się o tym, że rozwój transportu kolejowego w Meksyku odbywa się kosztem środowiska. Ot chociażby Tren Maya, projekt mający promować turystykę i rozwój południowego Jukatanu. Wzbudził on ogromne kontrowersje. Budowa przecina delikatne ekosystemy dżungli, systemy cenotów, a także tereny zamieszkane przez społeczność rdzennych Majów.
Linie cargo często prowadzone są przez dziewicze tereny bez konsultacji z lokalnymi społecznościami, powodując wylesianie, hałas i migrację dzikich zwierząt. To nie tylko problem ekologiczny, ale też społeczny i kulturowy, bo wiele tras przecina ziemię tradycyjnie traktowane jako święte lub użytkowane wspólnotowo przez lokalne społeczności. A, przy okazji, nie ma elektryfikacji. Dlaczego? No cóż, większość amerykańskich linii kolejowych opiera się wciąż na lokomotywach dieslowych. Powody są dość przyziemne, ale myślę ważne. Po pierwsze, koszty inwestycji. Zelektryfikowanie linii to ogromny wydatek, a prywatne firmy nie chcą go ponosić, skoro diesle działają. Brak też politycznej woli i nacisku. Rozwój kolei nie był priorytetem przez dekady, więc nikt nie planował nowoczesnej infrastruktury. No i utrzymanie. Prąd oznacza sieci trakcyjne, transformatory, regularne serwisowanie, a to wymaga państwowego wsparcia, którego brak. Efekt? W kraju, który teoretycznie mógłby być liderem ekologicznego transportu lądowego w regionie, większość towarów wciąż porusza się w tumanach czarnego dymu. I tak to właśnie wygląda. Kraj z ogromnym potencjałem logistycznym, ale i z wieloma niewygodnymi pytaniami. O to, kto na tym zarabia, o to, co zostanie z lasów i czy rozwój zawsze musi iść w parze z hałasem i spalinami. Meksykańskie drogi są jak mozaika. Trochę asfaltu, trochę kurzu, odrobina magii, sporo niepewności i bardzo dużo historii. Z jednej strony duchy przeszłości, dosłownie i w przenośni, snujące się między zakrętami, a z drugiej pędzące ciężarówki, które nie mają czasu się zatrzymać. A gdzieś pomiędzy nimi ja, próbujący dotrzeć do kolejnych miejsc, gdzie rośnie bambusowy las. Te drogi prowadzą mnie nie tylko przez krajobrazy, ale i przez ludzkie opowieści, wydarzenia i pytania, na które trudno znaleźć jednoznaczną odpowiedź. Czasem ta dziura w asfalcie, czasem duch autostopowicza, a czasem dziwne uczucie, że nie jesteś sam, mimo że jedziesz przez zupełnie pustą drogę.
W kolejnych odcinkach bambusowych opowieści będę dalej podążał za bambusem, dosłownie i metaforycznie. A następny przystanek to miejsce, gdzie gęsta dżungla niemal pożera szlak, a legendy rosną szybciej niż same pędy bambusa. Jeśli chcesz dowiedzieć się, gdzie tym razem zaprowadzi mnie droga, zasubskrybuj podcast, zostaw komentarz albo po prostu jedź ze mną dalej. Dzięki, że byliście dziś ze mną i do usłyszenia w następnym odcinku Bambusowych Opowieści. Do usłyszenia! A to mówiłem ja, Arek Szmanda, z podcastu Bambusowe Opowieści.
I saw your name in the rearview mirror, faded like the line on a weathered sign. The radio played an old believer, and I drove slow like I had the time. You left a note on a diner napkin, said, don't wait up, I'll be gone by dawn. I took the long road past Abilene, still hum your voice when the lights come on. And I still chase the highway light like it might lead me back to you. Every mile's a maybe, every sky still blue. I've got an empty seat and an open sky, but your goodbye still rides beside. You always said you were born to wander, that love was just a roadside spark. But I was steady like Sunday morning. You were firework and I was dark. And I still chase the highway light like it might lead me back to you. Every mile's a maybe, every sky still blue. I've got an empty seat and an open sky, but your goodbye still rides beside. Maybe some hearts just don't settle down. They live in motion, not in towns. But I still leave the porch light on like you'll roll in before the dawn. So I chase the highway light like it remembers who we were. Every song still singing, every turn still stirs. I've got time to kill and hope to drive, but your goodbye still rides beside. Yeah, your goodbye still rides beside. Under this endless sky.